Dziś w programie podsumowanie najważniejszych wydarzeń minionego roku. Karpacki opłatek.
Nas weteranów to już bardzo mało jest, można policzyć na palcach.
Kolendy w jazzowej aranżacji. Irmina Trynkos, polska skrzypaczka, podbija świat.
Gram, udało się i robię to, co kocham.
dwa tysiące dwudziesty drugi rok w Zjednoczonym Królestwie zapamiętamy jako ten, w którym po ponad siedemdziesięciu latach panowania dobiegła końca epoka elżbietańska. Obok milionów Brytyjczyków pokłon zmarłej królowej Elżbiecie drugiej oddał też prezydent R P Andrzej Duda oraz mieszkający na Wyspach Polacy.
Oddać cześć królowej, która panowała siedemdziesiąt lat, to jest przyjemność i obowiązek.
W ostatniej drodze królowej Elżbiecie towarzyszyły dźwięki marsza żałobnego Fryderyka Chopina. dwudziestego czwartego lutego rozpoczęła się zbrodnicza agresja Rosji na Ukrainę. Barbarzyński atak poruszył serca ludzi na całym świecie. Londyn stał się areną ogromnych antyrosyjskich protestów, a Polacy ruszyli z pomocą dla broniącej się Ukrainy, organizując zbiórki pieniędzy oraz artykułów pierwszej potrzeby. Nie umknęło to uwadze premiera Johnsona, który jedną z organizatorek uhonorował nagrodą Points of Light.
Niesamowity zaszczyt dla Polonii, dla wszystkich środowisk, które z nami współpracowały. Za, każda, każda narodowość z nami współpracowała.
Pomoc Ukrainie przyczyniła się również do zacieśniania współpracy pomiędzy Polską i Wielką Brytanią, co zaowocowało między innymi zwiększeniem obecności wojsk brytyjskich nad Wisłą. Relacjom polsko-brytyjskim nie zaszkodziły częste zmiany warty na Downing Street. szóstego września premiera Borisa Johnsona zastąpiła dotychczasowa minister spraw zagranicznych Liz Truss, którą po półtora miesiąca zmienił pierwszy w historii Zjednoczonego Królestwa premier pochodzenia hinduskiego Rishi Sunak. Również polska ambasada w Londynie ma nowego gospodarza, którym został przybyły z Waszyngtonu profesor Piotr Wilczek. Wśród wydarzeń polonijnych ważną rolę odgrywało upamiętnienie sto dwudziestej rocznicy urodzin pisarza Józefa Mackiewicza oraz trzech polskich generałów urodzonych przed stu trzydziestoma laty – Andersa, Maczka i Sosabowskiego.
dwa tysiące dwudziesty drugi był dobrym rokiem dla polskiej kultury. Jan Kochanowski na stałe zagościł w ogrodach domu żony Williama Szekspira w Stratford, a w londyńskim Teatrze Szekspirowskim wystawiono sztukę Norwida Kleopatra i Cezar. Dzięki festiwalowi Joy and Devotion londyńska publiczność zachwycała się arcydziełami polskiej muzyki sakralnej, a w galerii Tate Modern wystawiono monumentalne rzeźby Magdaleny Abakanowicz. W minionym roku Polska spłaciła dług wdzięczności wobec trzech polskich prezydentów R P na uchodźstwie. Prochy prezydentów sprowadzono z Anglii do Polski i złożono w mauzoleum w Świątyni Opatrzności Bożej.
Oddajemy hołd legalnym władzom Rzeczpospolitej, które w okresie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt trwały na straży niepodległej Polski.
Do Polski powróciły też z Irlandii prochy wybitnego polskiego naukowca i patrioty profesora Jana Łukasiewicza. To były najważniejsze wydarzenia poprzedniego roku związane z życiem brytyjskiej Polonii. Dziękujemy, że w tych ważnych momentach byli Państwo z nami i zachęcamy do oglądania magazynu z Wysp również w nowym roku. Uroczystą mszą świętą w kościele garnizonowym świętego Andrzeja Boboli w Londynie, podczas której złożono wieniec pod witrażem trzeciej Dywizji Strzelców Karpackich, rozpoczęło się tradycyjne spotkanie opłatkowe Związku Karpatczyków, które niegdyś należało do najważniejszych wydarzeń w życiu polskiego Londynu.
W imieniu Związku Karpatczyków chciałbym wszystkich serdecznie powitać na corocznym opłatku karpackim.
Wigilie karpackie były takie kameralne, ale zawsze było ponad sto dwieście żołnierzy. Potem, kiedy był Orzeł Biały na Balam, tam było do pięciuset z generałami. To były wspaniałe, wspaniałe wigilie.
Spotkanie wigilijne organizowane przez trzecią D S K jest wydarzeniem szczególnym dla żołnierzy wojsk lądowych, ponieważ możemy z nimi celebrować ten czas i dzięki temu możemy czerpać z tradycji.
Karpatczycy, czyli bohaterowie spod Tobruku, bohaterowie spod Monte Cassino, Ancony i Bolonii. Niestety jest ich coraz mniej, a wciąż są nam bardzo potrzebni i motywują nas do dalszego działania. Ich bohaterskość, którą mogliśmy poznać, daje nam ten motor napędowy do dalszej działalności społecznej tutaj w Wielkiej Brytanii.
Mieliśmy tutaj weteranów i z Tobruku, i z, z trzeciej Dywizji Strzelców Karpackich, ale teraz to już towarzystwo poumierało w większości. Nas weteranów to już bardzo mało jest, można policzyć na palcach. I ja tutaj drugiego nie widzę.
Londyńska publiczność, która przybyła do Polskiego Ośrodka Społeczno-Kulturalnego na świąteczny koncert, mogła usłyszeć najpiękniejsze polskie i angielskie kolendy w odważnych jazzowych aranżacjach.
Alle Choir London jest polskim chórem jazzowym. Śpiewamy już razem siedem lat i koncert kolędowy był naszym pierwszym koncertem, naszym pierwszym programem. I tak co roku już wracamy w nowym, innym wydaniu. Zawsze z jakimś twistem, jazzowo, rozrywkowo, czasami też i tradycyjnie.
Uwielbiamy jazz oczywiście. Kolendy i świąteczne piosenki nie mogły pójść inaczej, jak tylko na jazzowo. No, w związku z tym, że mieszkałem w Wielkiej Brytanii, to oczywiście pomysł sprzedał się znakomicie połączenia kolęd i piosenek świątecznych, zimowych w języku polskim i w języku angielskim.
W żłobie leży to jest bardzo tradycyjna kolenda i stwierdziłam, że skoro z roku na rok wymyślam dużo różnych niestandardowych opcji, to sięgnąć po tradycyjną polską kolendę to będzie wyzwanie.
W żłobie leży, któż pobierze kolędować małemu.
This was the first time that I've heard Polish carol and it was
Pierwszy raz mam styczność z polskimi kolendami i choć nie rozumiem słów, to uważam, że są przepiękne. Jest coś w tej muzyce, co bardzo mi się podoba i na pewno chciałbym dowiedzieć się więcej o waszych kolendach.
To tradycja nasza polska, śpiewanie kolęd, zbieranie się, więc też w pięknej takiej aranżacji posku, dekoracja jest przepiękna, to jeszcze bardziej nabiera takiego blasku świątecznego.
Racz zbawić ludzki ród zgubiony, racz zbawić ludzki ród zgubiony, daj duszy zbawienie.
Podoba nam się absolutnie wszystko, i dekoracja, i wykonanie, bardzo takie niestandardowe, ale piękne, atmosfera, jest naprawdę świetnie.
Artyści zaskarbili sobie również serca najmłodszej publiczności.
Super, bardzo fajny jest, taki bardzo... Da się um, pocieszyć, na pewno. Bardzo, bardzo taki um, z emocją, na pewno, taką szczęśliwą.
Bardzo lubiłam, jak um, tam był fortepiano i te instrumenty i wszystko. I to było bardzo um, świąteczne.
Dla ciebie, króle prorocy,
Z kart historii brytyjskiej Polonii. trzydzieści osiem lat temu, trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku w Londynie zmarł Tadeusz Walenty Pełczyński, generał brygady Polskich Sił Zbrojnych. Urodził się czternastego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Warszawie. Służył w Legionach Polskich. Po odzyskaniu niepodległości szefował wywiadowi wojskowemu. We wrześniu trzydziestego dziewiątego dowodził zgrupowaniem wojsk w Lasach Przysuskich, a po zakończeniu walk powrócił do Warszawy, gdzie podjął działalność konspiracyjną. Należał do najwyższej kadry dowódczej Armii Krajowej. Ciężko ranny podczas Powstania Warszawskiego. Po jego upadku więziony w obozie dla wyższych oficerów w zamku Colditz. Po wyzwoleniu osiadł w Londynie, gdzie był współzałożycielem i przewodniczącym Rady Studium Polski Podziemnej oraz prowadził Dom Spokojnej Starości Antokol. Jego prochy spoczywają na cmentarzu wojskowym na Powązkach. Irmina Trynkos to niezmiernie utalentowana polska skrzypaczka, która koncertowała już w najbardziej prestiżowych muzycznych salach świata, współpracując z największymi sławami muzyki klasycznej. Od lat związana jest z Londynem. Dziś przybliży nam kulisy swojej kariery.
Kiedy w wieku trzech lat oglądałam nagranie w telewizji, gdzie grała sławna skrzypaczka wraz z orkiestrą i od tej pory ja wiedziałam, że chcę być solistką, chcę grać na skrzypcach i że będę to robić, chociaż nikt mi właściwie nie dowierzał, bo kto wierzy trzyletniemu dziecku. No ale gram, udało się i robię to, co kocham. Do Londynu przyjechałam z Salzburga, z-, gdzie studiowałam w Mozarteum, w bardzo sławnej szkole dla muzyków. Studiowałam w Royal College of Music i w Royal Academy of Music, gdzie moją mentorką była Lydia Mordkovich. Moja kariera płytowa rozpoczęła się w Londynie wraz z Royal Philharmonic Orchestra, jedną z najsławniejszych orkiestr właściwie na świecie. Była to płyta nagrana dla Naxosu, która stała się bestsellerem tego roku. Dzięki temu nagraniu znalazłam się w Southbank Centre, gdzie zadebiutowałam wraz z orkiestrą. Ten debiut przyniósł mi tournée do Chin, e, dzięki e, zaproszeniu The Lord Mayor of London. Od tamtej pory powracam tam właściwie co drugi rok. Jest mi niezmiernie miło e, grać tam w największych salach, takie jak Guangzhou Opera House, Shanghai, Oriental Center i wiele, wiele innych.
Jednym z moich ostatnich projektów było nagranie wraz z maestro Władimirem Ashkenazym. Za to nagranie otrzymałam bardzo prestiżową nagrodę B B C Concerto Award, co było dla mnie oczywiście niesamowitym wyróżnieniem. Najbliższa mojemu sercu jest muzyka romantyczna i muzyka początku dwudziestego wieku, czyli Brahms, Czajkowski, Prokofiew, Szostakowicz. Utwór, który jest dla mnie w szczególności ważny i do którego bardzo często wracam e, z przyjemnością, e, to Czajkowski koncert skrzypcowy D-dur. E, Grałam go wiele razy na scenie z wieloma orkiestrami i ma on bardzo specjalne miejsce w moim sercu. Oprócz muzyki klasycznej, którą wykonuję na scenie, uwielbiam też inne gatunki, takie jak pop, rock i muzykę latynoską, do której bardzo często tańczę wieczorami. Gdybym nie grała na skrzypcach, na pewno bym pracowała w branży modowej. To jest moja kolejna fascynacja i już jako trzyletnie dziecko, właśnie kiedy oglądałam skrzypaczkę w telewizji, kolejną rzeczą, którą zauważyłam, to jej e, sukienka wieczorowa. Do tej pory zwracam na to uwagę i uwielbiam pracować z projektantami mody. Wiele rzeczy już osiągnęłam, o których zawsze marzyłam. Wyznaczam sobie kolejne cele i dążę do spełnienia kolejnych marzeń. Następnym jest na pewno zagranie w Carnegie Hall w Nowym Jorku, w którym jeszcze nie miałam szansy grać.
Jeszcze tylko do dziewiątego stycznia trwa nabór ofert do kolejnej edycji konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwadzieścia trzy. Łączna wysokość środków przeznaczonych przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów na ten cel to sześćdziesiąt milionów złotych.
Wspieramy media, wspieramy także organizacje polonijne, wspieramy wydarzenia polonijne i w Polsce, i za granicą, wspieramy pomoc charytatywną. Realizujemy także kierunek, który mówi o budowie dobrego imienia Polski przez organizacje polonijne.
Szczegóły konkursu można znaleźć na stronie polonia kropka gov kropka p l.